Witam Państwa bardzo serdecznie. Wioletta Łechtańska-Błaszczak. Zaczynamy aktualności ratajskie. A co w programie? Bezpłatne zajęcia dodatkowe i punkt opieki dla dzieci z Ukrainy. Zmiana standardu nadawania telewizji nie dotyczy Inei. Antyfaszystowskie hasła na ratajskich elewacjach. Zapraszam. Pomoc Ukrainie w naszej dzielnicy można zauważyć już niemal w każdym miejscu. Działają zbiórki prywatne i publiczne, jednak osobami uciekającymi przed wojną należy zaopiekować się długofalowo i wielotorowo. Spółdzielnia Mieszkaniowa Osiedle Młodych postanowiła zatem zorganizować dla dzieci i ich rodzin darmowe zajęcia w każdym domu kultury.
Zapraszamy osoby chętne, które chcą przyjść na określone zajęcia, na dołączenie do, do grup. Są też zajęcia skierowane typowo dla osób z Ukrainy, czyli nauka języka polskiego, ale też języka angielskiego.
Każdy dom kultury prowadzi zapisy na bezpłatne zajęcia dla uchodźców. Z ich ofertą można się zapoznać w poszczególnych placówkach. Informacji można szukać także w mediach społecznościowych domów kultury i klubów osiedlowych, czy na stronie spółdzielni oraz na klatkach schodowych. Już dziś widać, że takie spotkania głównie dla dzieci mogą im pomóc łatwiej zaadoptować się w nowym środowisku.
Wiadomo, że te osoby w jakiś sposób muszą się tutaj zadomowić i też korzystanie z takiej oferty nie musi być tą pierwszą potrzebą, ale obserwujemy już takie właśnie stopniowe zainteresowanie.
Darmowe zajęcia w domach kultury to nie wszystko. Na osiedlu Rusa sto dziesięć w klubie seniora Brzozy powstaje świetlica animacyjna, która będzie pełniła funkcję punktu opieki dla dzieci z Ukrainy w wieku od trzech do ośmiu lat.
Zwróciła się do nas Fundacja Ukraińska Bilingwo z prośbą o znalezienie czy udostępnienie takiego pomieszczenia właśnie, w którym będą mogły być zaopiekowane dzieci w wieku od trzech do ośmiu lat i takie pomieszczenie mamy, udostępniamy to i tam faktycznie w tej chwili już jest poszukiwana też kadra pedagogiczna.
Punkt opieki dla dzieci z Ukrainy będzie czynny od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do siedemnastej. Szykuje się zmiana standardu nadawania telewizji naziemnej. Zmiany mają zostać wprowadzone od pierwszego lipca we wszystkich krajach Unii Europejskiej. Przejście z D V B T na D V B T dwa z kodekiem H E V C rozpocznie się dwudziestego ósmego marca i potrwa do dwudziestego ósmego czerwca. Nowy standard nadawania ma pozwolić na pojawienie się nawet kilkunastu nowych kanałów tematycznych, a telewizja ma się stać bardziej multimedialna i bliższa internetowi. By korzystać ze zmian, należy sprawdzić, czy nasz sprzęt spełnia podstawowe wymagania techniczne.
Odpowiedzi można szukać na stronach internetowych producentów telewizorów. Przypominamy, że zmiana standardu nadawania dotyczy tylko telewizji naziemnej. Abonenci Inei nie muszą wymieniać swojego sprzętu. Zmiana standardu nadawania telewizji naziemnej nie będzie miała wpływu na działanie świadczonych przez nas usług telewizji cyfrowej. Oznacza to, że klienci korzystający z oferty telewizji cyfrowej od Inea nie muszą podejmować żadnych działań w związku z nadchodzącą zmianą. Informujemy, że zmiana ta będzie dotyczyła osób, które korzystają z telewizji naziemnej. W takim przypadku osoby te powinny się zorientować, czy ich telewizor będzie w stanie zdekodować sygnał D V B T dwa H E W C. Trzeba przebudować istniejące ulice. W naszej dzielnicy powstaje coraz więcej osiedli mieszkaniowych. W związku z tym radni miejscy zauważają potrzebę zmian na istniejących już układach drogowych. Interpelację w sprawie konieczności przebudowy ulicy Dymka złożył do prezydenta radny Andrzej Rataj. Radny uważa, że skrzyżowanie ulicy arcybiskupa Walentego Dymka i ulicy Stefanii Wołynki staje się coraz bardziej problematyczną częścią układu drogowego. Mieszkańcy nowego osiedla, na którym mieszka kilkaset rodzin, do swoich bloków muszą dojeżdżać objazdem przez ulicę Szwajcarską. Radny sugeruje więc, że miasto mogłoby wybudować tutaj lewoskręt dla pojazdów jadących ulicą Dymka od Kobyle Pola. Urzędnicy odpowiadają, że widzą możliwość umożliwienia skrętu w lewo od strony Kobyle Pola w ulicy Wołynki jedynie po przebudowie skrzyżowania, które uwzględniałoby też montaż sygnalizacji świetlnej i wyznaczenie pasa do lewoskrętu z sygnalizatorem kierunkowym. W budżecie miasta zostały już nawet zabezpieczone pieniądze na ten cel i wiadomo już także, kto zrealizuje inwestycje. dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku została zawarta umowa partycypacyjna między Z D M a spółką Jeronimo Martins Polska S A w sprawie przebudowy skrzyżowania. Inwestycja będzie prowadzona w oparciu o tak zwaną specustawę drogową. Zgodnie z przyjętym harmonogramem prace mają zostać zakończone w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ostatnie utrudnienia związane z przebudową ronda Rataje. Trwa układanie nawierzchni jezdni na ulicy Krzywoustego pomiędzy rondem Rataje a mostem Królowej Jadwigi. siedemnastego i osiemnastego marca będzie układana ostatnia warstwa nawierzchni jezdni w rejonie skrzyżowania ulic Krzywoustego i Serafitek. Przejazd będzie tutaj ograniczony. siedemnastego marca prace toczyć się będą także na wysokości stacji paliw. Wjazd na nią nie będzie możliwy od ulicy Krzywoustego. Do końca tygodnia kontynuowane będą także prace na pozostałych odcinkach ulicy Krzywoustego między rondem Rataje a mostem Królowej Jadwigi. Z kolei w weekend wykonywane będą prace wymagające wyłączenia z ruchu fragmentu torowiska tramwajowego. Dlatego w tym czasie linie numer sześć i dwanaście pojadą objazdem. Po ułożeniu ostatniej warstwy nawierzchni jezdni pasy ruchu będą stopniowo udostępniane kierowcom. Na dwudziestego pierwszego marca planowane jest rozpoczęcie wdrażania stałej organizacji ruchu w rejonie Ronda Rataje.
Takie hasło mogli oglądać przychodnie we wtorek piętnastego marca na Ratajach. Dokładnie na pawilonie handlowo-usługowym na osiedlu Oświecenia pięćdziesiąt dziewięć przy wejściu do naszej redakcji. Podobny symbol już bez hasła pojawił się również na innej ścianie pawilonu oraz na sąsiednich budynkach. W okolicy mniej więcej w tym samym czasie wymalowany został również taki znak. To prawdopodobnie miała być deklaracja światopoglądowa. Jednak Spółdzielnia Mieszkaniowa Osiedle Młodych uznała to za wandalizm i zamalowała hasła oraz symbole. Sprawa została zgłoszona na policję.
Oddaj krew dla Ukrainy. Pomoc dla naszych wschodnich sąsiadów udzielana jest wielotorowo i długofalowo. drugiego kwietnia będzie można oddać krew w specjalnie oznaczonym krwiobusie, który jest odpowiednio wyposażony i dostosowany do przyjęcia dawców. Mobilny punkt poboru pojawi się na osiedlu Piastowskim sto jeden, tuż obok Ratajskiego Domu Harcerza Skaut. Krew będzie mogła oddać każda zdrowa osoba w wieku od osiemnastu do sześćdziesięciu pięciu lat. Jednorazowo od dawcy pobiera się czterysta pięćdziesiąt mililitrów krwi. Jak informuje Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa, Polska Służba Krwi jest przygotowana do udzielania wsparcia Ukrainie. Aktualnie stany magazynowe krwi i jej składników w Polsce są wystarczające. Znamy go z seriali telewizyjnych i wspaniałych produkcji filmowych. Jest jednak także aktorem teatrów dramatycznych i komediowych. Swoją karierę zaczął od współpracy z dużymi nazwiskami i niebawem przyjedzie na Rataje. Spotkanie z Wojciechem Wysockim odbędzie się w ramach Międzynarodowego Dnia Teatru organizowanego przez Spółdzielnię. dwudziestego siódmego marca w Domu Kultury Jędruś aktor wykona monodram własnej reżyserii pod tytułem Życiorys według poezji Zbigniewa Herberta. Po spektaklu odbędzie się także spotkanie autorskie z artystą. Bilety w cenie trzydziestu złotych do nabycia u organizatorów to jest w Domu Kultury Jędruś na pięterku Jubilat i Polon sto. Smoki i kajaki turystyczne opanują poznańską Maltę. W sobotę czternastego maja odbędzie się szósta edycja Poznań Canoe Challenge, gdzie na starcie stanie pięćdziesiąt dwuosobowych kajaków. Jednocześnie odbędzie się także dwunasta edycja Mistrzostw Szkół w Smoczych Łodziach, która zgromadzi trzydzieści osad, oraz czwarta edycja Mistrzostw w Smoczych Łodziach dla dwudziestu firm i instytucji. Cała impreza ma jedną nazwę: Poznańskie Dragony dwa tysiące dwadzieścia dwa. Organizatorem imprezy przeprowadzonej pod honorowym patronatem prezydenta miasta Poznania jest Fundacja Wielkopolska Pracownia Pomysłów. Szczegóły i informacje o zapisach na stronie w w w kropka aktywni na wodzie kropka p l. Drodzy Państwo, to już wszystko w tym wydaniu. Kolejne aktualności ratajskie już za tydzień, w czwartek o godzinie szesnastej trzydzieści, tym razem dwudziestego czwartego marca. Ja życzę przyjemności, zdrowia i do zobaczenia.